Siema wszystkim. W dzisiejszym odcinku pokażemy wam, jak usunąć błąd od ten, który się świeci od hamulców tutaj. Prawdopodobnie jest to wina czujników zużycia klocka. Po prostu mamy dwa nowe, wymienimy i zobaczymy, coś to da. Zapraszam do oglądania. Tu mamy tą wtyczkę od tego czujnika, gdzie nie było wpiętego tamtego, to ona jest cała zasypiona brudem. I zaraz będziemy podłączać nowy czujnik, a drugi jest z tyłu.
No też na jakiś...
Psikamy trochę WD, żeby się to przeczyściło. I zaraz będziemy wkładać nowy czujnik. Gdzie on jest? A, na stole. Pokażę wam, jak on wygląda.
Może też szczotkę jakąś.
Tu mamy wtyczkę.
Pędzelek daj.
A to takie coś. Już idę. Jakie byś chciał? Mały, duży. Szczotkę do zębów.
Szmatkę i pędzelek daj.
Szczotkę do zębów.
O, co? Rozgrywanie jest tu.
O kurwa, ale ciemno. <laughs> Gdzie lampka? O, luksusowo nowy czujniczek jest tam wsadzony. Tu on idzie sobie kabelkiem i wchodzi nam tu. No i zobaczymy, czy będzie działało, bo w starej kostce chyba kawałek pina został. No ale dobra, zobaczymy. Złożymy to jakoś i rozkręcamy tył. Jak widzicie, ta wtyczka, do której się wsadzało nowy czujnik, ona była już zdrutowana, to było skręcone na izolację. Te kabelki są tam. No ale na to też mamy sposób, żeby ten czujnik funkcjonował, że nam błąd się nie świecił.
Nie funkcjonować.
Trzeba po prostu skręcić kabelki i błąd nie powinien nam się świecić. Skręcamy te kabelki i zaraz zobaczymy, czy się uda.
Tylko potem trzeba obserwować.
Bardzo, druciki mamy skręcone, tam się świeci tylko ręczny. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda tam w środku. Nie wiem, czy to będzie widać. O, kabelki są po prostu skręcone, owiniemy to izolacją. No i tyle, błąd się nie świeci, niestety zgodnie ze sztuką nie udało się tego zrobić. No ale chociaż się błąd nie świeci.
My że wiesz, raz że sprawdzamy te klocki, a nie. No, kamera się zacięła, tak jak mówiłem.
No, kamera się zacięła, czujniczki mamy tu.
My czujniki mamy w oczach.
Dzięki za oglądanie, siema.